Czym jest wdzięczność? To klucz do szczęśliwego życia. Uczucie bycia wdzięcznym otwiera przed nami morze możliwości. Słowo dziękuję wyraża wdzięczność, lecz również zamyka. Dlatego używajmy go wtedy, gdy chcemy za coś podziękować komuś lub czemuś, lecz niekoniecznie chcemy to powtarzać lub do tego wracać. Przykłady. Dziękuję moim przodkom za wspólne doświadczenia. Okazuję wdzięczność, lecz nie chcę doświadczać już tych sytuacji. Dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas. Nie chcę już go więcej razem spędzać. Dziękuję, zamykam. Słowa dziękuję możemy też swobodnie używać w zwrotach grzecznościowych, np. w sklepie lub po otrzymaniu jakiegoś prezentu. Mogłoby <laughs> zabrzmieć co najmniej dziwnie i śmiesznie w sytuacji, gdy pakujemy zakupy i mówimy jestem wdzięczna. Na pewno słowo dziękuję nie spowoduje faktu, że nie zostaniemy więcej obsłużeni w tym sklepie. Arigato w języku japońskim znaczy dziękuję. Warto używać w myślach po zrobionych zakupach lub wydanych pieniądzach z intencją ich pomnożenia. Jestem wdzięczny, wdzięczna używajmy wtedy, kiedy chcemy czegoś więcej lub coś powtarzać. Kiedy chcemy też wyrazić naszą radość z powodu czegoś, co się wydarzyło lub co otrzymaliśmy i poczuliśmy szczęście. Wdzięczność jest stanem, w którym otwieramy się na otrzymywanie jeszcze więcej. Przykłady. Jestem wdzięczna za obfitość finansową. Jestem wdzięczna za wspaniałe zdrowie. Co ciekawe, słowa wdzięczności mają moc, kiedy już coś się wydarzyło, albo jeszcze na coś czekamy lub czegoś jeszcze nie ma. W obu sytuacjach zwrot jestem wdzięczny, wdzięczna ma wielką moc. Bardzo ważnym elementem przy wdzięczności jest odczuwanie jej w umyśle bez względu na to, czy coś się wydarzyło już lub otrzymaliśmy, czy coś jeszcze jest to w naszych marzeniach. Wdzięczność może odnosić się do rzeczy materialnych, zdarzeń lub rzeczy niematerialnych, mających miejsce w przestrzeni trójwymiarowej, czyli w tej, w której obecnie znajdujemy się. Badania na temat wdzięczności prowadził dr Emerson. Świetnym sposobem na pielęgnowanie uczucia wdzięczności jest poranny rytuał tuż po przebudzeniu, kiedy jesteśmy jeszcze w stanie alfa, lub tuż przed zaśnięciem, kiedy w ten stan wchodzimy. Nie jesteśmy jeszcze podłączeni do systemu, nasz mózg jest jeszcze wolny od myśli. W tym stanie relaksu umysł jest podatny na sugestie. Wyrażajmy wtedy słowa wdzięczności na głos lub w ciszy, wyobrażając sobie to, o czym mówimy, wraz z faktycznym uczuciem wdzięczności za to, co już się zdarzyło lub co otrzymaliśmy, albo wyrażajmy już wdzięczność za to, co chcemy, aby nastąpiło w naszym świecie.
Innym bardzo skutecznym sposobem jest wdzięcznik, aplikacja, w której zapisujemy każdego dnia, za co jesteśmy wdzięczni. Zazwyczaj pisanie zajmuje więcej czasu niż wdzięczność wypowiadana lub wyobrażenie wdzięczności, lecz jest równie ważnym elementem, jeśli nie ważniejszym, ponieważ mózg słowo pisane traktuje jako coś ważnego, istotnego. Kolejny sposób to zapisywanie, za co jesteśmy wdzięczni w zeszycie w tradycyjny sposób, pamiętając o uczuciu wdzięczności w sobie. Z mojej obserwacji wynika, że przy pisaniu bardziej skupiamy się na słowach niż na fizycznym odczuwaniu i wyobrażaniu. Dlatego połączenie tych dwóch metod jest moim zdaniem metodą idealną. Bądźmy wdzięczni wszystkim i za wszystko, pamiętając, że sytuacje niemiłe, nieprzyjemne czy trudne przyczyniają się do naszego rozwoju najbardziej, a osoby, które dostarczyły nam cierpienia, to dusze, które wykonały trudną pracę specjalnie dla naszego rozwoju, abyśmy mogli wzrastać. Jeśli było to wartościowe, przydatne lub cokolwiek pozytywnego dla Ciebie, kliknij dzwoneczek, aby subskrybować kanał, daj łapkę i komentarz. Zapraszam na film Afirmacje Wdzięczności.